Siemanko, niedziela. Nie wiem, z 9:00 jest. Dzisiaj późno dostaną. Cały tydzień byłem chory. No normalnie. Po tamtym jak wam nagrałem, miałem w niedzielę wam jeszcze coś nagrać, co mówiłem. A tu w niedzielę rano na SOR pojechałem. Normalnie kaszel taki, że... O, teraz mają dietkę. Dzisiaj może wejdę wieczorkiem i przebiorę trochę te wiedeńskie. Wczoraj ostatni już antybiotyk wziąłem, więc dzisiaj mogę wam coś nagrać. Tak to nawet nie mam kiedy, bo wieczorem z pracy przychodzę, to jest dużo fajnych. Jutro może w klateczkę wrzucę coś, pokażę, jak to wygląda. Może na wystawę już któregoś wybiorę. Zobaczę, czy się popierzyły, czy się nie popierzyły. O, zobaczcie, jak one głodomory wczoraj dostały. Raz dziennie teraz im tylko daję. Nie zlatywały do jedzenia. Teraz raz dziennie. O, widzicie? Już czekają. Powiem wam tak. Teraz, no przed sekundą złapałem tą ślepą. I powiem wam, że ona żyje i na jedno oko tylko jest ślepa. Chociaż wtedy dwoje oczu było takich dziwnych, to dzisiaj złapałem to jedno normalne oko, nie? O, widynki są fajne, też będzie trzeba je przebrać, 5 wybrać na wystawę, może tą samiczkę, ta fajna, taka zgrabna. O, w ubarwieniu. Jeszcze jest dużo tych żółtych, tego wszystkiego, to nie wiem, chyba stary jakiś. Gdzie ty tu na tym paśniku, pojniku. Ale widzicie, no, jeszcze wszystkie nie zlatują, ale ja was tu cholery, nauczę.
O, tu jest fajna. Może takie coś się wybierze na wystawę. Muszę złapać, zajrzeć w oko. Zobaczyć, co tam jest, czy wszystkie spierzone są. O, jeden taki czarny. Mocno to go zostawiłem, bo to po tym... Tu takie późne jeszcze nie spierzone chyba. Ale też fajne. Trzeba zobaczyć, czy w ogonie ma wszystkie. No, pójdziemy do małych. Jedzonko kupiłem. To najlepiej. To jakiś czas, kurde, mi tu jakiś gryzoni, to u mnie cały czas. Ja to cały czas sypę. No bo nie mam innego wyjścia, nie? Albo sypać, albo się ganiać z gryzoniami. Gryzoni nie ma, bo ja trutkę cały czas sypę, ale ta trutka, powiem wam tak, znika, znika, znika. Później znowu leży z 2-3 tygodnie i później znowu znika. Przychodzą z pól, bo to wiecie, jesień. Te już takie brudne. Wody muszę. Ten paśnik się nie sprawdza, bo. I tak na tym siadają i srają. Więc ten, o, te późne bidy żyją, mają się tak. Ładne, ta jest piękna mewka. Zobaczcie, samiczka. No to jest gołąbek kilkaset złotych. Ten mewek. Korona. Ładny gołąb. I takie późne, żeby przeżyło zimę. Szczepionki jeszcze nie dostałem. O, a tutaj jest brat, nie? Brat ładny, ale gorszy. A tu tata. A mama niestety połkła ziarko i się udusiła. No już, leć tam. No, niech pojedzą. Teraz im tu jeszcze dosypę. Sypniemy jasnym. Te kapcie brudne, muszę tu coś jeszcze wymyśleć dzisiaj. Te liście pograbić. Raz dziennie tylko do nich wchodzę. Zobaczcie, te to czekają. Głodne. Młody żyje. Jakiś ładny, chyba taki nakrapiany będzie. Zaraz sypniemy tym na górze.
O. A zaraz zatrzymam. O, już jestem. Dwa takie kubki. Nie wiem, ile ich tu jest, ale widzicie, jak tu czatują? Czatują głodomory. Kubki eleganckie, wszystko w ogóle na zdrowiu. A tym salmowirem czekam. Teraz wam pokażę tego młodego. Teraz dostają taką ubogą mieszankę, bo się popierzyły. Coś takiego. Teraz im niepotrzebna bogata, żeby mi nie grukały. No tak to wygląda. Muszę wody nalać, żeby się pokąpały, bo zresztą to śnieg spadnie. O, grid wyżarły. No, też tu będzie trzeba trochę ogarnąć. Ale to jeszcze nie będę się spinał, bo tak to zdrowiutkie. A pokażę wam tego gnitkę. Tu całe noce otwarte na pół szybki. Włożyłem mu gniazdo, bo mi go było szkoda. Bo jak już się wyląkł, to... O taki. Założyłem mu starą obrączkę, miałem. Jak kupiłem ten gołębnik, to takie były z 24 roku. O. Taki groszek będzie. Taki groszek jak rodzice. Ale żyje. Najedzony. O, tutaj takie brejśwance. Wziąłem mu trochę słomy, rzuciłem gniazdo. Szkoda mi go było. Jak się coś ma, no to też dać, żeby się urodził i żeby marzł. Gołąbeczki jedzą, aż pykają, aż miło. Wszystkie. A tutaj trochę jasnych, trochę takich. Jasnych mało zostało, wiecie zresztą o tym. Bardzo mało. Ale nawet nie byłem w kurde na cmentarzu. Posprząta. Dzisiaj pojadę. Się posprząta. Masakra. Ledwo żywy, mówię. Ledwo żywy.
No ale niestety tak bywa czasem, że choroba nie wybiera. Gołębie zdrowsze ode mnie. O, teraz taką dostają mieszankę i mieszam. A więcej jęczmienia i pszenicy. No i trochę tam dla witamin, ale tamta wtedy się pierzyły, to bogatą mieszankę dostawało, a teraz to nie muszą takiej dostawać. Ze względu na to, że się pierzyły i później właśnie niesienie tych jajek, grukanie u mnie, wiecie, niewypuszczane gołębie. Ten jeszcze tu jest. Nie wiem, co z nim zrobić. Może jutro go wypuszczę. Dzisiaj coś mówię, wieczorem przejrzę tych gołębi, jutro wam nagram w klateczki, wrzucę te wystawowe. To wam pokażę mniej więcej, co tam. Ja tam mam na oku już kilka, bynajmniej tą. O, co poleciała? To jest fajny gołąb. Pełna lenta. Tamto za tym. O, to. Bynajmniej to. Więc się wybierze. To jest fajne. Muszę zobaczyć, czy się całe spierzyło. Ciemne lota, białogonek. Jest tu parę takich ciekawostek. Tu jest coś fajnego. O, pojadły, to teraz będą sobie spały. Tak, to zdrowiutkie wszystko, kupeleczki. Elegancko. Pozdrawiam wszystkich. No i do jutra, no. O, ten jest zarąbisty. On taki późniejszy. Te czarne to mam ładne, bo nie mają jakichś tam warkoczy, brudek, srudek. Po niektórych ten jest taki ciemniejszy, ale on zostaje, bo jest po takim samcu jeden się tylko uchował. A reszta to... No, nie będę wam tu zawracał, mówię, nagram, żyję. <coughs> Jeszcze trochę kaszel, ale jakoś będę żył. Już lepiej. Jeszcze tu parę tych wiedeńskich muszę też przebrać. Z widymami się poparzyły te niektóre. O, widynki to ładne są. Coś tam się na wystawę wybierze. Nie, malutka. Fajnie z góry one wyglądają, takie kapcie. Dobra, otwieram im pod wolierki. Narka, trzymajcie się ciepło, nie chorujcie.